Hmm. Zacznijmy od czegoś łatwego. Zróbcie mi frytki. Z łatwością. Robi się. Akurat chciałem się nauczyć gotować. Podczas gdy wszyscy obierają ziemniaki, ja lepiej rozgrzeję olej. Nigdy nie może go być za dużo. Olej już prawie wrze, czyli najwyższy czas, żeby wrzucić gotowe frytki. Nie! Stop! Ojej, to się rozpryskuje! Jest gorąco, pomocy! Co ty robisz? O mało nie poparzyłeś nas wrzącym olejem. Olej należy wlewać ostrożnie. Wtedy frytki smażą się równomiernie. Zobacz. To nic trudnego.
Okay.
Frytki są gotowe. Wystarczy dodać trochę sosu.
What?
Frytki? Według mnie to zwykłe smażone ziemniaki. Ja zrobiłam prawdziwe frytki.
Mm.
Ale to nie wszystko. Ze zwykłych frytek zrobię fajny przysmak. Potrzebny będzie boczek, sos i oczywiście rozmaryn. Co za aromat!
Bingo!
Właśnie, jeszcze nie wszystko stracone. Użyję żelkowych frytek. A jeśli zanurzymy je w syropie truskawkowym, to będą smakowały jeszcze lepiej.
Okay.
Wow! Zacznę próbować tych pyszności. Mmm, babciu, to jest naprawdę fajne. Oj, nie znoszę rozmarynu. Przepraszam, szefowo kuchni, ale nie podoba mi się to. Doceniłam jednak pomysł z żelkowymi frytkami. Brawo, to jest bardzo smaczne. Teraz nie wiem, kogo wybrać. Niech będzie babcia. Hurra! Tym razem zadanie jest trudniejsze. Musicie zrobić sushi.
Come on!
Robi się! Znam najlepszy przepis na świecie. Sushi? Shushi? We wsi na pewno nie mają pojęcia, co to jest sushi. Zaraz ukręcę wam takie sushi, że wam oko zbieleje.
What?
Zwykłe sushi jest nudne. Sushi zrobione z cukierków to już inna sprawa. A w środku będzie pyszna bita śmietana i żelkowe oczy. Super! No i oczywiście nie można zapomnieć o syropie czekoladowym. To ciekawy pomysł, ja też niedługo będę miała gotowe sushi. Najważniejsze, aby bardzo dokładnie powtarzać za szefową kuchni. Jak na razie to nic skomplikowanego. Nic skomplikowanego? Zobaczymy, jakie sushi ci wyjdzie.
Też umiem dodawać sos. To prościzna. Wow, jak to się nazywa? Awokado? Najważniejsze to, żeby dobrze to skręcić, czego ty, babciu, na pewno nie potrafisz. Tadam! Idealne sushi już prawie gotowe. To okropne! Nie zdawałam sobie sprawy, że to sushi jest takie brzydkie. Idealny moment na zawijanie sushi w łososia. Najważniejsze, żeby pokroić rybę w równe plasterki. No i nie można zapomnieć o sosie sojowym. A teraz całość rozkładamy na talerzu.
Hmm.
Rybę?
Okay.
Dobra. Gotowe. Mam nadzieję, że jest pyszne. Ojej.
No!
Sushi szefowej kuchni wygląda naprawdę atrakcyjnie.
Bingo!
Ale nie szkodzi, mam pomysł. Dlaczego nie zrobić po prostu sushi z ogórków? Jest jednocześnie pyszne i zdrowe.
Oh, really?
I obrzydliwe. Niby dlaczego? Ogórek jest idealną przystawką do sushi. Wystarczy, że dodam do niego więcej ryżu. To wygląda nieapetycznie. Poczekaj, jeszcze nie skończyłam. No, spójrzcie jak pięknie. Co to jest? Nigdy nie widziałam sushi z ogórka i ryżu. Fu, nie będę nawet tego próbowała. Ale chętnie zjem słodkie sushi.
Hooray!
O, jest dobre, ale mało odżywcze. Został więc ostatni kandydat. Oto one, prawdziwe sushi. Z wyglądu i ze smaku. Szefowa kuchni wygrała. Dziękuję, ale to było oczywiste.
Oh, no!
Mam nadzieję, że każdy potrafi zrobić gofra. Słyszałem, że trzeba zacząć od ciasta. Myślę, że nie będę miał z tym problemu. Zaczniemy od cukru. Trochę wymieszamy. Super. A teraz dodamy mąkę.
Oh, no!
Ojej, chyba coś mi wpadło do nosa. Niezłe gofry. To nic strasznego. Kontynuuję.
Oh, no!
Wysypałem całą paczkę mąki. Jedyne, co muszę zrobić, to dobrze wszystko wymieszać. A teraz moje gotowe ciasto można wlać do gofrownicy.
Let's go!
To będą najsmaczniejsze gofry, jakie jadła moja młodsza siostra.
O tak, ciasto wyszło naprawdę smaczne i co najważniejsze, bez skorupek od jajek. Mam nadzieję, że wyjdzie mi porządny gofer. Każdy dodawał cukru, ale wiem, że cukier jest szkodliwy. Zamiast tego dodam więc dojrzałego kabaczka. I zrobię z niego ciasto. Muszę go tylko utrzeć na drobnej tarce. Gotowe. A teraz dodaję jajka. I oczywiście mąkę. Teraz wszystko dokładnie mieszam. I dodamy zieleniny do smaku. To nawet brzmi obrzydliwie. Ale to ciasto jest o wiele zdrowsze od waszego. Teraz można je wlać do gofrownicy. I pilnujemy czasu, żeby gofer się nie spalił. Masz rację, trzeba pilnować czasu, bo inaczej może dojść do tragedii. Kurczę, a ja zapomniałem o czasie. I mój gofer spłonął. Jaki gorący! Ale nie szkodzi. Zatuszuję ten niezbyt przyjemny wygląd bitą śmietaną, owocami i syropem czekoladowym. No, myślę, że wyszło całkiem spoko.
Hmm.
A ja tradycyjnie poleję gofry syropem klonowym. Nie zaszkodzi też odrobina masła.
Oh, really?
Ale pyszności! A ja moje gofry ozdobię zdrowymi ziołami.
Hello?
Spróbujmy. Zacznę od tego. Ojej, ten gofer wygląda na spalony. Nie będę tego jadła. A co to jest? Fu, te, te gofry smakują jak warzywa. Nie lubię ich, co za ohyda. A tu na pewno jest coś pysznego. O tak, tego właśnie chciałam. Babciu, wygrałaś. Hurra, nie na darmo się tak starałam. A teraz chcę wypić filiżankę dobrej kawy. Nie ma problemu. Robi się. Prościzna. W mojej głowie pojawił się genialny pomysł. Gorąca kawa jest nudna. Dziś modna jest kawa na zimno, czyli frappuccino. Do dużego słoika trzeba włożyć sporo lodu. Następnie trzeba dodać do niego pyszny syrop czekoladowy. No i oczywiście nie można zapomnieć o samej kawie. Ta jest ze Starbucksa tak przy okazji. Przyda się też koktajl o smaku batoników Twix.
Trochę go wstrząsnę i użyję zamiast mleka. A ja zrobię najbardziej klasyczną kawę. Wiem, że moja wnuczka ją lubi. No, myślę, że wystarczy. Na koniec trzeba dodać bitej śmietany i jakieś czekoladowe słodkości. Ciastka Oreo i batoniki będą idealne. Oczywiście nie możemy zapomnieć o słomce. To za amatorzy. No to teraz moja kolej na robienie kawy. Zamierzam zrobić prawdziwą. Użyję wagi, żeby odmierzyć odpowiednią ilość ziaren. Właśnie tego potrzebuję. Mielę je ręcznie, aż będą w sam raz. Patrzcie i uczcie się. Dopiero teraz zalewam kawę wrzątkiem. Co? Kawę naprawdę tak się gotuje? Wspaniale. Wlewam kawę do filiżanki. Mleko też ubijam ręcznie.
Mm-hmm.
Nie wolno też zapominać o zasadach serwowania. Spójrzcie, jakie to jest piękne. Zacznę od kawy w środku. Babciu zawsze rozpoznaje tę kawę. I muszę przyznać, że nie przepadam za rozpuszczalną.
Okay.
Ta kawa wygląda całkiem fajnie. Pyszna, ale troszeczkę gorzka.
No.
Pozostał więc ostatni kandydat. O, to jest naprawdę fajne. Braciszku, wygrywasz tę rundę. Je, yeah, nareszcie! Okej, dziewczyny, która otworzy pierwsza? Zróbmy to razem. Czy to pizza? Odlot. Emma dostała tanią wersję ulubionej pizzy. A pizza Marii wygląda apetycznie. Wow! Co to jest? Pizza premium? Mia, nie zemdlej! Wszystko w porządku? Świetnie. Czas na to spojrzeć. Wow, czy to pizza z małżami? Jest taka droga. Ale Mia wcale nie uważa ich za apetyczne. Pozbyła się więc niepotrzebnych małży. Ostrożniej! A teraz możemy spróbować pizzy? No i co myślisz? Co za ohyda! Fu! Chcę się umyć zęby! O! Mia chyba ma pomysł. Wzięła sztućce i odcina ranciki? Może będą smaczne.
Ojej, no wygląda na to, że brzegi pizzy zrobiły na mi dużo większe wrażenie.
Hmm.
No to smacznego. Ale to było dobre.
Mhm.
Marie, twoja kolej.
Mm.
Moja ulubiona pizza. Mmm, wyjątkowy smak.
Mm.
Czekaj.
Could you please?
Co, chcesz rancik? No dobra. Jaka ona jest dziwna.
Mm.
No dobrze, kontynuuję. Który kawałek zjeść? Zjem wszystko naraz. A teraz kolejny. I kolejny. Ale to było dobre. Emma, twoja kolej. Wygląda na to, że Emma wcale nie jest zaznajomiona z mrożoną pizzą. Trzeba ją rozgrzać, a nie bić. No dalej, Emma, pomyśl. Co? A, osobisty kucharz Emmy chce przygotować dla niej tę pizzę. Wspaniale jest mieć szefa kuchni, co? Zaraz przyrządzi pizzę na tym fantazyjnym grillu. Cóż mogę powiedzieć, bogate życie ma wiele zalet. Wygląda na to, że pizza Emmy jest już gotowa. No, jest całkiem nieźle. Emma jak prawdziwa dama przestrzega wszystkich zasad etykiety. Szef kuchni jest gotowy do podania pizzy. Wow, to prawdziwe złoto! Jak pięknie! Na pewno jest pyszne. Dalej, Emma, próbuj. Cóż za soczysty kawałek.
Hmm.
Fu, okropność! No niestety, wygląda na to, że danie, które jest ładne, nie zawsze dobrze smakuje. Marie nie może się doczekać, żeby zobaczyć swoją porcję.
Hmm.
O, to makaron. Nie wygląda źle. Mia ślini się na jego widok. Czas spróbować. Zawijamy trochę makaronu na widelec i dobrze przeżuwamy. Chyba Marie nie doceniła smaku tego makaronu. No oczywiście, przecież prawdziwy makaron potrzebuje sosu. A jaki jest do tego lepszy sos niż ketchup? O tak, im więcej keczupu, tym lepiej. Wygląda na to, że ketchup nie jest wystarczająco wyrafinowany dla Emmy, która jest przyzwyczajona do luksusu. Ostrożnie, Marie, Mia ma oko na twoje danie. Można próbować. Mmm, pyszności. Tymczasem Emma kręci nosem na makaron Marii. Rewelacja! Palce lizać. Mia, twoja kolej. Zobaczmy. O, co to jest? Czarny makaron z owocami morza? Już wcześniej dowiedzieliśmy się, że Mia nie jest wielką fanką owoców morza. Co się stało, Emma? Wygląda na to, że Emma bardzo chciała to danie. Lepiej zobacz, co ty dostałaś. O, to chyba makaron błyskawiczny. No nie, tego nie jedzą księżniczki. Emma wolałaby czarny makaron z owocami morza. Na pewno można jeszcze coś wymyślić. Emma, trzeba ratować sytuację. A, no oczywiście.
Kolejna zaleta bycia bogatym. Pieniądze. Mia, co ty na to? Wow! No najwyraźniej makaron z zupki chińskiej przyciągnął ją nawet bardziej niż pieniążki. Teraz wszyscy są szczęśliwi. Emma w końcu może cieszyć się swoim ulubionym makaronem z owoców morza. A Mia cieszy się swoim. A Marie? Marie zajęła się kasą. No cóż można powiedzieć. Udana transakcja. Emma chyba zdobyła się na odwagę i otworzyła swoje danie jako pierwsza. Sprawdźmy. Czy to kawa rozpuszczalna? Emma po raz pierwszy widzi coś takiego. Zdecydowanie potrzebuje pomocy z tą torebką kawy. Zaraz Mia podzieli się swoim doświadczeniem. Ja też potrzebuję kubka. Wszystko ci pokażę. Otwieramy torebeczkę. Wsypujemy całą zawartość do gorącej wody i mieszamy. Właśnie tak gotowe. Co za zapach. To moja ulubiona kawa. Trzymaj. Twój napój jest gotowy, Emma. Czas spróbować. Pierwszy łyk. I... Oj, ta kawa chyba nie smakuje Emmie. Nasza księżniczka nie jest przyzwyczajona do tego rodzaju kawy. Przykro mi, kochanie, będziesz musiała dokończyć. Niestety takie są zasady challenge'u. Ale zasady są po to, żeby je łamać, prawda? No cześć, no cześć! Gdzie by to wylać? O, tutaj! Nikogo tam nie było, wydawało ci się. Już wypiłam, wasza kolej. Ojej, czy to cappuccino ze Starbucksa? Moje ulubione! Nie mogę się doczekać, żeby go spróbować. Co za bogaty smak. Mogłabym wypić jeszcze pięć takich. Została jeszcze śmietanka. Mia, twoja kawa czeka na ciebie. No co za eleganckie podanie kawy. Wszystko jest takie złote i wykwintne. Mia, mam nadzieję, że to ogarniesz. No gdzie są twoje maniery? Ups. Jak to się znalazło na Marii? To okropne. To nie było specjalnie. Mia, czas spróbować twojej pysznej czekoladki. Mmm, jaki delikatny krem w środku. O, co to jest? Cynamon? Ojej. Mia, nie trzeba było przesadzać. Dobra, co mamy tam dalej? Kawa. Mm, to jest całkiem smaczne. Ojej, wygląda na to, że ta złota kawa może sprawić, że twoje zęby też są złote.
O, a co to jest? Szklanka wody? No to spróbuję. Mija, wodę podają razem z kawą, ale nie po to, żeby przepłukać sobie buzię. No dobra, chociaż tak też można. No i co my tu mamy? Burgery. Wow. Marie dostała taniego burgera. Ale tani nie zawsze oznacza zły. A jakiego soczystego burgera dostała Mia? Co to jest? Złoty burger dla złotej dziewczyny. Emma jest zachwycona. Mia chyba zgłodniała. Ale nic dziwnego, miała przed sobą takiego apetycznego burgera. Ona je jak prosie. Ale przynajmniej szybko sobie poradziła. Ups. Cóż, jak to mówią, nie ma co w sobie tego trzymać. No i na koniec kilka warzyw. No maniery nie są twoją mocną stroną, Mia. Dobra, teraz twoja kolej, Marie. Kurczę, ten burger jest do bani. O, no oczywiście. Ketchup i musztarda nigdy mnie nie zawiodły. Najważniejsze dodać więcej wszystkiego. Świetnie, próbuję. Wow, no od razu lepiej. Takie pyszne. Palce lizać. No i jak? Najlepszy burger, jakiego kiedykolwiek jadłam. Emma, teraz ty. Emma jest gotowa skosztować swojego złotego burgera. Ale czegoś tu brakuje. Ach, no oczywiście, za chwilę pomocnik przyniesie to, czego potrzebuje. Burgera należy jeść w rękawiczkach. Tak robią prawdziwe księżniczki. A złoty burger powinien być jedzony w złotych rękawiczkach. To ma sens.
Wow!
No to zaczynamy. Mmm, co za wykwintny smak. Tak, ten złoty burger zasługuje na to, by znaleźć się w menu Emmy. Dziewczyny są po prostu zazdrosne. Rękawiczki spełniły swoje zadanie. Emma już ich nie potrzebuje. Dla Emmy to śmieci, a dla dziewczyn prawdziwe skarby.
Uh-huh.
Dziewczyny, dowiedzmy się, co tam jest. Raz, dwa, trzy. Mia, to nie fair. Pączek. Wygląda całkiem zwyczajnie, ale czasami najprostsze jedzenie jest najsmaczniejsze. Czas spróbować. Wygląda na to, że Mia naprawdę go polubiła. A może po prostu jest taka głodna. W każdym razie skończyliśmy z pączkiem Mii. Kto następny?
P U.
Emma, teraz ty. No dobrze, zobaczmy. Hmm.
Bingo.
Chwileczkę. Asystent! Co tak wolno? Dziękuję, możesz już iść. Jak ja sobie poradzę bez moich ukochanych złotych sztućców? Odkroimy kawałek. O tak. Wow.
Mmm, to jest takie dobre! Co za wspaniały krem! Co za lukier! To jest takie pyszne! Nie mogę się zatrzymać! Zróbmy jej zdjęcie. Miam, miam, miam. Co to było? To nie fair! Marii, teraz ty. Wow, co za wspaniały złoty pączek! Jest po prostu pokryty złotem.
Wow!
Jaki pyszny! Wygląda na to, że to danie jest bardzo ładne i bardzo smaczne. Ojej, ten pączek po prostu zniknął w ustach Marii. Zazwyczaj ludzie próbują rozciągnąć przyjemność, ale nie tym razem.